Cześć widzowie, w końcu przejdę tego Minecrafta. Zauważcie, jestem na tym świecie i udowodnię wam, widzowie, że przejdę tego Minecrafta. Bo sobie coś zrobiłem takiego, że przejdę Minecrafta. Zobaczycie zaraz, patrzcie. Wykopiemy sobie drewno. Jesteśmy oczywiście na płaskim świecie, ale pokażę wam, że umiem przejść Minecrafta. Nie wiem, z 20 minut chyba ten filmik będzie trwał, bo nie muszę szukać diamentów, więc dobra. Robimy sobie toolsy podstawowe. Kilof tylko na razie. Czekajcie, bo muszę się dokopać do kamienia. Tak, zrobiłem na płaskim świecie, że mogę mieć kamień i właśnie teraz, jak widzicie, żelazo. Tak. Mogę też mieć żelazo. Czekajcie, bo jeszcze muszę sobie zrobić też piecyk. Więc szybko sobie czym prędzej wykopiemy. Okej, mamy i jeszcze na właśnie to, co wam mówiłem, czyli na kilof, więc okej, dobra, robimy jak najszybciej. Dobra, robimy kilofik. Robimy to, hop, dobra. Szybko wykopujemy sobie 3 żelaza i potem wykopiemy sobie diamenty. Okej, dobra, wkładamy tu, tu. Niech to się przepali, a ja za ten czas, no, wyrzucę te kilofy, bo mi nie są już te kilofy po prostu niepotrzebne są. Niepotrzebne mi są. A ja za ten czas sobie rozejrzę się, czy jest kowal. Bo jak jest kowal, to będę mieć żarcie, ale chyba nie ma kowala i nie będę mieć Jest kowal, dobra, spoko. To będziemy mieć chleb. Chleb chyba. Ale jabłka też mogą. O, ale nie, no po co mi żelazna zbroja, jak będę mieć zaraz diamentową zbroję. Więc nie wiem czemu, ale chciałam wziąć ją, ale no przecież ja gram na łatwym, takim sobie zrobiłem takie łatwe, że mogę sobie normalnie. Okej, dobra. Idziemy do piecyka, na bank już musiało się to przepalić, tak? Wezmę sobie tutaj dwa.
Dobra, okej, robimy sobie kilofik żelazny i czym prędzej idziemy wykopać diaksy. Kopię diaksy, będę kopać diaksy, o tak, będę kopać. I pod tym jest, zgadnijcie. Myślicie, że bedrock? Nie. Pod tym jest normalnie, jest pod tym obsydian, żebyśmy się dostali do Netheru, żeby wziąć, znaleźć fortecę, żeby wziąć pałeczki od blazów, żeby szybko przejść tą grę, no bo nie będę robić tak oszukiwając, już trochę oszukałam, szczerze, więc no. A ja już chyba wyrzucam ten kilof. No mi jest niepotrzebny, ja se zrobię już, o właśnie, proszę bardzo. Diaksowy kilof, diaksowa siekierka. Diaksowy mieczyk nie robię, bo mam siekierkę. Wolę siekierką bić niż tym, niż mieczykiem, więc okej, dobra. Robimy sobie klatę, spodnie i jeszcze zaraz ten. Zrobimy sobie resztę, ale najpierw to potrzeba mi w ogóle taka propos, to potrzebuję światła jakiegoś, żeby mógł wydobyć ten. Akurat mi starczyła właśnie ta i na budki, więc okej, jestem całym diaksowym. Sorry, w ogóle tak, właśnie, nie pokazywałam wam. Mam świątecznego skina, tak, bo już są święta, więc nie wiem, wy też róbcie sobie świąteczne skiny, ja sobie <laughs> przebrałam się za ciastko, bo mogłem jeszcze za prezent się przebrać, ale wolałam właśnie te ciastko, bo mi się tak spodobało, on jest taki fajny i jeszcze jest ciasteczka. To jeszcze jest dziewczyna ciastek, więc no. I właśnie, muszę wziąć sobie to. Więcej właśnie potrzebuję drewna, bo idę do Netheru, a mi się w Netherze też może przydać drewno.
Więc weźmiemy czym prędzej. Okej, dobra. Mamy jakieś tutaj rzeczy. Okej, dobra. Zakładamy właśnie zbrojkę, żeby nie mieć po prostu, żebym miał zbrojkę. Właśnie, potrzebuję jedzenia do Netheru, bo w Netherze ja nie mam takiej wersji, co są te takie świniaki, co trzeba je zabijać, co one nas chcą zabić i z nich wypada właśnie tak jak ze świni prawdziwej, więc nie wiem, po prostu chciałbym sobie wziąć, bo ja nie mam takiego ułatwienia jak wy macie. Nawet niektórzy mają starą wersję Minecrafta. Ja na przykład mam starą wersję Minecrafta, co tutaj nie ma trójzębów, no po prostu nie ma takich fajnych rzeczy, więc no, ale mam na przykład książki, takie co jest Fire Aspect. Dobra, ja idę już czym prędzej w końcu do tej kopalni. Zbieram 10 obsydianu i robimy portal. Tak jak teraz mam expa 10, czyli potrzebuję 10 obsydianu. No bo zawsze potrzeba 10 obsydianu na portal, więc właśnie trzeba mieć ten 10 obsydianów. W każdej chwili przepraszam, bo w każdej chwili może mi się wyłączyć nagrywka, więc sorry, jak wam może mi się wyłączyć nagrywka, więc tak jakby już powiem papa, bo nie wiem, kiedy to może przestać się nagrywać, bo mój telefon ma taki, no oczywiście ja na telefonie, więc, ale mam taką małą pamięć, więc może w każdej chwili się wyłączyć, więc sorki za takie coś, że może mi się wyłączyć i nawet nie powiem wam papa, więc teraz mówię wam, no, a właśnie, zaraz będę nagrywać kolejne. Wbijajcie o 19 chyba, o 19, nie wiem. Nie wiem, o której godzinie, ale musicie pilnować mój kanał, bo mogę wam pokazać, na moim kanale mogę wam pokazać, jakie ozdobiłem ciastka. No, zrobiłem takie ciastka sobie. Upiekłem ciastka, no i ozdabiałem. Ja mam na nim czekoladę, mam na nim różne po prostu rzeczy. No i właśnie, teraz ja potrzebuję drzewo, żeby zrobić sobie pochodnie. Dobra. Hop, hop, dobra. Niech mi to się robi.
A ja sobie za ten czas zjem marchewkę. Ej, mogę? Ej, czekaj. Ej, zrobię sobie dwa slime bloki, że jak ten, będę spadać w dół z wysokości w nederze, to będę mógł sobie pod siebie slime'a postawić. Ej, to jest dobry pomysł, co ja teraz pomyślałem. Ale wiem na pewno, że muszę czym prędzej szybko tutaj poszukać owiec, bo jest źle, robi się noc, ja nie mam łóżka, więc potrzebuję owce jakieś. O, tam jest owca, tu jest kurczak, a tu będzie gdzieś owca, tutaj właśnie jest ta owca, więc sobie czym prędzej, bo przyszło mi powiadomienie, że zaraz powinno mi się wyłączyć nagrywka, bo mam mało pamięci, więc sorki, więc papa na razie, bo po prostu może w każdej chwili już się wyłączyć zaraz. Zaraz właśnie może się wyłączyć, więc okej. Wiem, robię dziwny sposób, bo kładę drewno na tym, na właśnie. O, dobra, zdążę zrobić, czekaj, zaraz zdążę zrobić ten. Jeszcze nie zaatakuj. Nie zaatakowały jeszcze mnie moby, a ja już śpię. No dobrze, to dobrze, bo udało mi się szybko zrobić te łóżko, żeby mnie nie atakowały moby. Więc to dobrze trochę. Okej. No i teraz pójdziemy sobie do wioski po moje, co robię światełka. To pójdę sobie po moje właśnie węgiel mój. Pójdę po mój węgiel. Hop, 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 hop. Dobra. Trzeba też tutaj zrobić. Opa, okej. Wziąć sobie to, okej. Dobra. Okej, robię sobie światełka. Dobra, mam światełka. Tutaj sobie dam wszystko. Hop, hop. Okej, dobra. O, jeszcze marchewkę będę mieć kolejną, dodatkową, żeby sobie zjeść potem. Okej, idę tutaj do mojej takiej kopalni, powiedzmy. Dobra, oświetlę se, żeby się tutaj, żeby udało mi się wykopać. No.
No zaraz będę, bo nie chcę zżerać pamięci. Zaraz będę, jak wykopię ten obsydian. Okej, sorry widzowie, ale właśnie wykopałem te 10 obsydianu i czaję się na tą skrzynkę. Wykopałem stamtąd i przyszłem tutaj, bo czaję się na te skrzynki tutaj, a tam jest portal do tego, do endu, żeby zabić smoka, więc tam jest, więc no i zaraz będę, poczekajcie chwilę. Okej, już jestem, bo musiałam coś powiedzieć mojej mamie. Okej, dobra. Bo wiecie, musiałam powiedzieć, żeby troszkę była ciszej, no bo wiadomo, ja nie chcę robić wstydu sobie, więc to też. Aha, po co? A dobra, ja mam drewno, więc się podbuduję na szybko. No sorry widzowie, że nie umiem speed bridge. Co? Akurat? Ale po co mi to? Po co mi to? Dobra. Nie, może jeszcze tu gdzieś są skrzynki. O, nie ma, oprócz tych dwóch tych. Trudno, dobra. Idę odpalać portal. Dobra. Okej, dobra. Widzowie, więc robimy sobie portal. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Okej, pięknie. Zrobiłem, widzowie, więc szybciutko, czym prędzej wskakujemy. Wszystko mam, wszystko mam. Wskakuję. Dobra, widzowie, i co? Jak wygląda Nether na prostym? Boże, Boże, co jest? O kurde. O kurczę. O kurde. Uff. Odbiłem. O kurde. O kurde, nie. Zaraz ginę. Ja pierniczę, ja nienawidzę właśnie wchodzić. Dobrze, że... Kurde. Dobrze, że tu jest takie coś, bo sobie wezmę bloczki.